Miejscówka z naszej aplikacji, punkt widokowy na Grudziądz. Przyjechaliśmy tutaj, to syf był totalny, trochę posprzątaliśmy, no ale już odpuściliśmy trochę, bo byśmy musieli mieć kontener, żeby to wszystko wyzbierać, te pety, to wszystko. No ale miejsce bardzo fajne. Siedzimy sobie na krzesełkach i podziwiamy panoramę Grudziądza. Akurat jest tu widok na spichlerze, na zamek, kawałek plaży, ale woda nie zachęca do kąpieli, także tylko można się poopalać. No ale panoramka rewelacja. Kiedyś staliśmy tutaj po drugiej stronie, też fajnie było, ale stąd widoczek jest fajniejszy.